Milky Wayu, strzeliłem ci kulkę w twarz. Podobało się? Mi nie. Bo musiałem patrzeć na twoją twarz. Ty tępa pizdo. Widziałem cię pod sklepem. Żebrałeś o grosiaki. Bum. Dostałeś kulkę znów. Kolejny raz. Tym razem w nogę. Widziałem cię na spacerze, znów bym ci chciał zawalić. I zawaliłem. Ty tępa pizdo, jebiesz, gównem, bum. I znów, i bum. I znów. I co kurwo? Jak tam kulki? Bum, bum. Ty jebana lafiryndo. Yo.